EULEO od 20 lat pomaga małym i średnim firmom w zachowaniu płynności finansowej.
W poprzedniej części omówione zostały zagadnienia dotyczące właściwości sądowej, wyboru prawa właściwego i pewnych kwestii problematycznych, które pojawiają się w przypadku zaistnienia sporu transgranicznego. Każdy, kto miał okazję uczestniczyć w postępowaniu sądowym, zdaje sobie sprawę z tego, że nawet te z pozoru oczywiste mogą wcale takie nie być, a postępowanie, które wydawałoby się, że potoczy się dość szybko, będzie trwało znacznie dłużej, niż byśmy sobie tego życzyli. Pewną alternatywę dla postępowania sądowego stanowi arbitraż, który możemy nazywać również sądownictwem polubownym. Jest to jedna z bardziej popularnych polubownych metod rozwiązywania sporów, czyli tzw. ADR-ów, która charakteryzuje się tym, że jest on rozpatrywany przez arbitrów powoływanych przez same strony sporu. Uczestnicy mogą również wpłynąć na procedurę poprzez wybór toku jedno- lub też dwuinstancyjnego, a także na to, czy chcą, żeby wyrok był wydany w oparciu o zasady prawa materialnego, czy też tylko i wyłącznie o zasady słuszności. Sądownictwo polubowne, jak sama nazwa zresztą mogłaby wskazywać, możemy potraktować jako swego rodzaju kompromis pomiędzy innymi polubownymi metodami rozwiązywania sporów, np. mediacjami, a sądownictwem powszechnym, gdyż łączy on w sobie cechy obydwu metod, stawiając na pewną dowolność przy samym wszczęciu postępowania, na wybór arbitrów, procedury, ale już jeżeli chodzi o zakończenie postępowania przez sąd polubowny i wydanie wyroku, ta dowolność nie występuje, a taki wyrok jest ostateczny i podlega wykonaniu na zasadach ogólnych. Jeżeli chodzi o zalety takiego postępowania, to oprócz potencjalnego usprawnienia całej procedury, jej szybkości, będą to jeszcze niższe koszty postępowania w porównaniu do standardowego postępowania sądowego oraz poufność, a to z tego względu, że postępowanie przed organem arbitrażowym jest niejawne. W jaki sposób można poddać dany spór pod osąd sądu polubownego? Tutaj możemy wyróżnić zasadniczo dwie formy. I pierwszą z nich będzie tak zwana klauzula arbitrażowa, przypominająca klauzule, które omawiane były w poprzednim wpisie, czyli klauzulę sądową oraz tą dotyczącą wyboru prawa właściwego. Taką klauzulę zawieramy w umowie i tutaj bardzo istotne jest oznaczenie konkretnego sądu arbitrażowego, który będzie rozpatrywał ewentualnie powstały między stronami spór. Gdy jednak nie zawarliśmy takiego postanowienia w łączącej nas z kontrahentem umowie, a spór między nami powstał, to na pomoc przychodzi nam drugi ze sposobów, który polega na wniesieniu danej sprawy do sądu arbitrażowego przez jedną ze stron sporu. Musimy jednak pamiętać o tym, że arbitraż jako jedna z polubownych metod rozwiązywania sporów wymaga tutaj zgody pozostałych stron sporu, czyli samo wniesienie sprawy nie jest wystarczające. To są oczywiście podstawowe zagadnienia dotyczące arbitrażu, o których jednak nie można zapominać, szczególnie jeżeli zależy nam na znalezieniu jakiejś alternatywy dla postępowania sądowego. No dobrze, jeżeli chodzi o arbitraż, to by było na tyle. Ja bardzo dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia wkrótce.